Cześć, dzień dobry, witam, witam bardzo, bardzo serdecznie. Piątek, piątek, piąteczek, piątunio. Dzisiaj Polska gra z Litwą bodajże, o ile się orientuję. Tak. No nie o futbolu będziemy rozmawiali, będziemy kontynuowali kwestię pożarów, bo to jest naprawdę niesłychane. Nawet Ator, nawet sam Ator nagrał dzisiaj materiał o pożarach. Tutaj macie screenshota, żeby nie było, że tylko ja o tym mówię. No ciekawie się dzieje, ciekawie się dzieje. Czy to jest przypadek? Wątpię, no to na pewno nie jest przypadek. Mój ulubiony kubek żeglarza, kubek marynarza bardziej. Z żaglami to ja mam mało wspólnego. Tyle, co mój ojczym jest żeglarzem. Od dziesiątek lat. Okej. Pożar przy Heathrow, pożar katastrofalny, jak to jest napisane. Takie informacje podaje m.in. Polska Agencja Prasowa. Pożar podstacji elektrycznej, która zaopatruje w prąd największe w Wielkiej Brytanii lotnisko, londyńskie lotnisko Heathrow, był katastrofalny. Uszkodzony został także zapasowy generator lotniska, powiedział na antenie radia LBC brytyjski minister energii Ed Miliband. Minister zaznaczył, że lotnisko dysponuje dodatkowym systemem zasilania i stara się go uruchomić, aby przywrócić swoją działalność. Przekazał, że nie ma żadnych oznak, jakoby pożar został spowodowany umyślnie. Oczywiście nikt nam najprawdopodobniej nie powie, czy pożar został spowodowany umyślnie, czy po prostu był to nieprawdopodobny przypadek. Mieszkam 20 lat w Wielkiej Brytanii i takiego przypadku nigdy nie było. Oczywiście zawsze jest ten, kiedyś tam na pewno zdarzy się ten pierwszy raz, aczkolwiek biorąc sytuację co do pożarów, skupmy się tutaj na Europie, no to jest taki, no, dziwny przypadek. Część lotów w piątek została przekierowana na lotnisko Gatwick pod Londynem, drugie największe w kraju, a także na lotnisko Stansted, którego nienawidzę, oraz lotnisko Birmingham, a nawet paryskie Charles de Gaulle. Służby prasowe Heathrow poinformowały nad ranem w piątek, czyli dzisiaj, że lotnisko będzie zamknięte do północy z piątku na sobotę. A, to dzisiaj było.
Sekunda, sekunda. Tak, dzisiaj z rana. To jest świeży artykuł z dzisiaj, z godziny 9:48. Update był 9:59. Okej, sorry. Czyli to dzisiaj się wydarzyło, dzisiaj w nocy, dzisiaj nad ranem. Dzisiaj w nocy, tak, okej. Służby prasowe Heathrow poinformowały nad ranem w piątek, że lotnisko będzie zamknięte do północy z piątku na sobotę. Ostrzegły także, że pasażerowie powinni być przygotowani na znaczne utrudnienia w najbliższych dniach. Jezu, jak dobrze, że ja dzisiaj nie lecę z Heathrow. Z Heathrow ostatnio leciałem do Miami. O, ja sobie nie wyobrażam, kurde, jaka tam musi być, kurde, zamotka, że tak powiem, i w ogóle dezorganizacja. To jest olbrzymie lotnisko międzynarodowe, tam samoloty z całego świata przylatują i odlatują w kierunkach globalnych, no, na cały świat. Masakra. To musi być absolutny koszmar dla tych pracowników. Nie tyle pracowników, pasażerów. To musi być absolutny odlot. Dokładnie absolutny odlot. W nocy z czwartku na piątek Straż Pożarna poinformowała, że na podstacji w miejscowości Hayes zapalił się transformator. Ewakuowano około 150 osób i zalecano mieszkańcom, by nie otwierali okien z powodu dymu. Do akcji gaszenia pożaru skierowano 70 strażaków i 10 wozów strażackich. W wyniku pożaru bez prądu znalazły się również tysiące domów. W piątek około godziny 9 rano czasu polskiego, czyli o 8 rano naszego czasu tutaj, straż przekazała, że pożar jest już pod kontrolą. Port lotniczy Heathrow jest największym lotniskiem pod względem liczby pasażerów w Europie. W piątek miało obsłużyć 290 tysięcy podróżnych. Wyobrażacie sobie to? W jeden dzień miało obsłużyć 290 tysięcy ludzi. To jest absolutna masakra. Tutaj oczywiście powiązane są artykuły. Awaria zasilania na londyńskim lotnisku Heathrow. Lotnisko Chopina odwołało loty z powodu czasowego zamknięcia londyńskiego lotniska Heathrow przez awarię zasilania wywołaną pożarem, bla, bla, bla. Odwołanych zostało 6 z 14 planowanych w piątek rejsów do Londynu i na Heathrow i do Warszawy z Heathrow. 3 przyloty i 3 wyloty, poinformowała rzeczniczka lotniska Chopina Anna Dermont. No i oczywiście reszta informacji jest taka, jaką wam Przeczytałem przed chwilą, z jakiego powodu i tak dalej, i tak dalej. No powiem wam szczerze, że to jest jakiś kurde koszmar, biorąc pod uwagę taką awarię na takim lotnisku, z takim, że tak powiem, przesyłem pasażerów, no to naprawdę no nie zazdroszczę. Nie zazdroszczę tym ludziom, którzy mieli wylatywać, sekunda, mieli wylatywać z Heathrow, czy mieli przylatywać na Heathrow z różnych kierunków świata. Przesiadki, nie przesiadki, wiecie, o co chodzi. No przylatujesz po kilkunastu godzinach lotu na przykład, czy kilku godzinach lotu, no. I musisz jechać na Gatwick, czy musisz jechać na Stansted, na kolejny lot, kwestia odebrania bagażu, prawda? No jeśli nie ma prądu, to jak odbierzesz ten bagaż, to oni ci go później przyślą, no absolutny jakiś Armagedon, absolutna, absolutna tragedia. No, ja sobie nie wyobrażam. Ja mam nadzieję, że w ciągu tego. Znaczy ja nie lecę z Heathrow. Na szczęście nie będę leciał przez Londyn teraz do pracy. Lecę z Edynburga do Aten i z Aten na tego Helikona całego lecę do Grecji. Także na szczęście ominie mnie Heathrow, ale część mojej załogi by leciała z Heathrow do Grecji. Nie wiem, może. Znaczy teraz to już jest mniejszy problem, bo teraz można jeszcze to zorganizować. Jeśli by to się stało na przykład dzień przed odlotem, czy kilka godzin przed odlotem części mojej załogi do pracy, no to byłaby lipa. No zresztą tam tysiące ludzi podróżuje z pracy do pracy. To nie tylko urlopy, wiecie, o co chodzi. Tam ludzie podróżują w celach służbowych i tak dalej. W ogóle masakra. Masakra. Co było spowodowane? Znaczy, dlaczego powstał ten pożar i tak dalej, i tak dalej, no to oczywiście możemy się tylko domyślać. Oczywiście mogła być to awaria, jak najbardziej mogła być to awaria. Wcześniej czy później mogła się ona zdarzyć. No tak czy inaczej, no mam nadzieję, że to wszystko wróci do normy. Teraz czekamy na kolejne pożary, jakie mają niby mieć miejsce w Polsce, tak? Znaczy mają mieć miejsce, no oby nie miały, oby nie było już więcej pożarów w Polsce, aczkolwiek jest to bardzo, bardzo zastanawiające, że w przeciągu tygodnia mieliśmy, nie wiem, 4 czy 5 czy 6 nawet dużych pożarów w Polsce. Czy to jest zbieg okoliczności? Słuchajcie, no ja, mimo że nie jestem zarobiony w tej chwili jakoś nie wiadomo jak tragicznie, to ja się nie znam. <laughs> No jest to zastanawiające, coś się dzieje, coś się dzieje i to nie od dzisiaj, nie od wczoraj i tak dalej.
Strach pomyśleć, jaki będzie akt trzeci tego całego cyrku. Pozdrawiam Was na razie. Zostawiam Was tą informacją z Heathrow. Miejmy nadzieję, że to ogarną jak najszybciej się da. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda. Sekunda, wejdę na Heathrow. Wejdę na Heathrow Airport. <laughs> Kamera na żywo. A, bo to jest sekunda. Nie, chcę wam pokazać, chcę zobaczyć. Chcę zobaczyć odloty. Niektóre loty lecą. Niektóre loty lecą, tak jak tutaj widzicie na screenshocie. Cyk, proszę bardzo, widzicie ten screenshot. To niektóre loty nie zostały odwołane. Jest lot do Doha, wyleciał o czasie i do Tokio Japan Airlines odleciał. Z kolei tutaj British Airways został jeden skasowany, do Amsterdamu KLM został skasowany, do Monachium British Airways skasowany, do Milanu British Airways skasowany. American Airlines do Nowego Jorku poleciał i Air India do New Delhi też odleciał. Z kolei na Jersey odwołany, kolejny Monachium odwołany, Stuttgart odwołany, Boston odwołany, Kolonia odwołana, Dublin odwołany, Düsseldorf odwołany, Belfast odwołany. Widzę, że te loty, które odleciały. Aha, nie ma, czyli okej, dobra. Ostatni lot 9:55 do Helsinek, Finnair odleciał o godzinie 8:55. A widzę, że już później, czyli nie wiem, on był już w takim razie załadowany w takim razie. Może on już był na pasie i po prostu go już jeszcze go wypuścili. Tak mi się wydaje. Bo później to wszystko już jest odwołane. I chcę tutaj wejść na show, na later flights, na późniejsze loty i już mi się nic nie pokazuje, ale sorry, jeszcze mam tutaj, jeszcze nie, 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 odleciały jeszcze loty, sorry, bo to się kurde ładuje strasznie powoli. No nie dziwię się na tym systemie, to jest kurczę tysiące ludzi w tej chwili, setki tysięcy ludzi. Do Dallas odleciał British Airways też.
Lot do Kuwejtu opóźniony, do Atlanty i do Nowego Jorku odleciały też loty o 10:55 i o 10:55 oraz o 11:00 poleciał do Singapuru i do Wietnamu samolot. Do Hanoi. Czyli coś tam niby odlatuje, coś tam niby odlatuje, to chyba zależy, z jakiego pasa i tak dalej. Coś tam odlatuje, ale to jest takie, wiecie, <laughs> to jest taka loteria. Bardzo, bardzo nieprzyjemna, że tak powiem, loteria, bo no oczywiście pasażerowie zapewne mają informacje, którzy już są na lotnisku, że ich lot jednak poleci, albo nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak oni to tam organizują, no ale w każdym razie nie jest ciekawie. Ale zaraz, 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 poczekajcie, bo ja tutaj jakieś bzdury wam opowiadam. Do Singapuru no nie odleciał jeszcze, bo nie jest jeszcze ta godzina, ale jest napisane, że on time. Ja po prostu źle to powiedziałem, nie? To, że odleciał, to nie, nie odleciał, bo jest napisane, że jest on time, widzicie tam na zielono, no? On time, czyli że jest planowany, że odlot będzie o czasie. Tak samo odlot o czasie o 12:10 niby do Austin ma być, ale czy on będzie skasowany, czy nie, no to już kurczę, wszyscy będą musieli sobie obserwować. Dobra, kończymy temat tego lotniska, no mam nadzieję, że to się ogarnie się jakoś. Żeby mnie tylko takie coś, kurde, takie atrakcje nie spotkały, bo to jest absolutny koszmar. Do następnego, do następnego. Pozdrawiam, hej.